Cześć wszystkim! Dziś powiemy sobie o tym, dlaczego nie warto w sposób chemiczny zwłaszcza walczyć z mszycami. Dlaczego warto zacisnąć zęby i dać działać przyrodzie. Zobaczcie, na tym bobie miałam bardzo dużo mszyc. Zresztą jak pamiętacie, na nagraniach były boby, które były czyste od mszycy, a były też takie, które tą mszycę miały. I zobaczcie, co się teraz dzieje. Już z daleka widać. Tutaj mamy poczwarkę, no to, to jest stadium rozwojowe biedronki. Tu już mamy dorosłą, do, dorosłego osobnika. Tutaj to samo. Zobaczcie, zresztą aż z daleka rzucają się w oczy takie punkty pomarańczowe. Widzicie, tu, tu, idziemy dalej, tu i tam. A zobaczcie tutaj na przykład. Jest ich mnóstwo. Nie chcę ich tutaj ruszać, żeby im tam nie przeszkadzać, ale w jednym miejscu cztery są widoczne, przynajmniej z góry. Nie wiem jak tam po odsłonięciu liści. Zobaczcie, tutaj, tutaj i tam. I w innych miejscach, zobaczcie, no całe, cała tutaj ta grządka, znaczy może nie cała grządka, ale akurat ta część bobu, ta odmiana bobu jest właśnie w e, tych biedronkach lub e, w różnych, znaczy biedronkach w sensie jej postaci dorosłej, ale i w też w różnych innych stadiach rozwojowych. Hmm, proszę zobaczyć. I tak moglibyśmy iść pomalutku krzaczek po, po krzaczku, oglądając. I co prawda, jak się przyjrzymy, przyjrzymy temu bobowi, to tutaj za wiele na tym bobie owoców rzeczywiście nie ma. Niemniej jednak to mnie nie martwi, ponieważ kawałek dalej są boby dobrze owocujące, na których właśnie mszycy nie było albo była w niewielkim stopniu. I będę miała co zbierać, a nawet jeśli nie, to wolę, tak jak mówię do Was już od samego początku, przecierpieć jeden sezon, dwa sezony, nie mieć tych biedronek, znaczy tych biedronek, tych zbiorów na rzecz biedronek. Staram się właśnie i w tym sezonie, kiedy te biedronki znoszą jaja, swoje jajeczka, i w tych miesiącach, kiedy właśnie już przychodzi okres zimowy, zapewnić tym jakże pożytecznym owadom odpowiednie warunki. Po to właśnie, że gdy w którymś z kolei sezonie przyjdą znowu mszyce, Ja nie będę musiała robić nic, a przyjdą robotnice, które to za mnie zrobią. Zachęcam Was do takiego podejścia, bo stresowanie się, jakieś bieganie z konewkami, opryskami, nie daj Boże, tymi chemicznymi, może być mało skuteczne. Owszem, dla danego, dla danej roślinki w danym miesiącu, w danym roku ok, no bo tam opryskałyście, ściągnęłyście tę mszycę, no jakkolwiek zadziałałyście i rzeczywiście tą roślinkę się udało uratować, ale na przyszłość z roku na rok będzie się to samo działo, więc po prostu jeżeli macie taką możliwość, to zachęcam Was do tego, żeby po prostu pewne rzeczy sobie odpuścić, a zobaczycie, że będzie się Wam opłacać. Także tak to u mnie wygląda. Zobaczcie, jeszcze nawet od spodu. Nie wszystko jestem w stanie tak pokazać, bo pokazałam Wam od góry, ale tu od spodu pełno tych biedronek jest. E, także takie jest moje podejście do tego tematu. A jestem ciekawa, jak Wy to widzicie. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.